Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj nagrywamy film o preparacie Leather Cleaner. Leather Cleaner to jedyny w gamie Chemspeca preparat do impregnacji i jednoczesnego czyszczenia skóry. Dla kogo on będzie idealny? Idealny będzie przede wszystkim dla osób, które posiadają na przykład meble skórzane i samodzielnie w domu chcą sobie w prosty sposób, bez żadnych problemów wyczyścić ten mebel i jednocześnie zaimpregnować. Bardzo dobry będzie również dla posiadaczy samochodów z tapicerką skórzaną i tu znowu prosty w użyciu, bezproblemowy, nie trzeba jakichś specjalnych szkoleń sobie do niego robić. Za chwileczkę pokażę, jak używać tego preparatu. Tutaj mamy próbkę skórzaną. Ona jest przybrudzona i teraz tak, mamy dwie możliwości. Pierwsza możliwość to jest użycie mikrofibry. Jeżeli skóra jest lekko tylko przybrudzona, spokojnie wystarczy mikrofibra. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Natomiast w przypadku już mocniej zabrudzonej skóry, ja tutaj polecam szczotkę z miękkim włosiem. Wtedy ruchami okrężnymi również możemy takie trudniejsze zabrudzenia wyczyścić. Teraz pokażę, w jaki sposób można użyć samej mikrofibry. Najpierw preparat należy oczywiście wstrząsnąć. Następnie to jest takie mleczko. Aplikujemy go delikatnie na mikrofibrę. Nie za dużo, tutaj nie trzeba naprawdę dużo tego preparatu aplikować. Rozprowadzamy go na czyszczonej powierzchni i okrężnymi ruchami czyścimy powierzchnię. Jak widzicie, preparat jest bardzo wydajny. Taka jedna butelka może wystarczyć nawet na 10 takich kompletów mebli skórzanych, także spokojnie, jeżeli zakupicie sobie raz taką butelkę, to ona wystarczy na bardzo długo. Dodatkowo, zobaczcie, jaki mamy transfer zabrudzeń. Tak? Tu mamy czysty element, tu jest brudny. Dodatkowym atutem tego preparatu jest bardzo przyjemny zapach, on się utrzymuje około 1-2 dni. Bardzo miło się nim przede wszystkim pracuje, nie czuć jakiejś agresywnej chemii, tylko przyjemny cytrynowy zapach. Ok, następnym etapem, jak już tutaj wyczyściliśmy, będzie po prostu przetarcie do sucha tej powierzchni.
I w tym momencie sobie użyliśmy mikrofibry, tak? Natomiast jest jeszcze druga możliwość. Jeżeli mamy bardziej zabrudzoną powierzchnię, możemy zastosować szczotkę z miękkim włosiem. Delikatnie tutaj na tą szczotkę rozprowadzamy ten preparat i znowu okrężnymi ruchami aplikujemy go na skórę. W przypadku tej metody jej zaletą jest na pewno to, że możemy głębiej wniknąć w te takie mikroporowatości, które są na skórze i dokładniej oczyścić jej strukturę. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie używać agresywnej szczotki, ponieważ można tą skórę uszkodzić. Optymalna szczotka to taka szczotka, jakiej używacie na przykład do butów. I znowu przecieramy powierzchnię, wycieramy ją do sucha. I teraz zobaczcie, ta powierzchnia jest wyczyszczona i jednocześnie zaimpregnowana. Ona mało tego, w dotyku zyskała taką miękkość, ponieważ ten preparat zawiera w sobie również odżywki do skóry. I teraz zerwiemy tą taśmę, która tutaj oddziela to miejsce brudne od czystego i będziecie sobie mogli porównać, jak wygląda po wyczyszczeniu skóra. To jest część brudna, to jest część po wyczyszczeniu. Tutaj czyściliśmy mikrofibrą, tutaj czyściliśmy szczotką. Tak właśnie działa preparat Leather Cleaner. Polecam go w szczególności tym, którzy posiadają meble skórzane lub samochody skórzane i samodzielnie chcą sobie wyczyścić swoje meble lub tapicerkę samochodową. Natomiast ja go również bardzo gorąco polecam osobom, które piorą dywany. Musicie pamiętać o tym, że dużo z Waszych klientów posiada tapicerkę skórzaną i już samo to, że zakupicie sobie taki preparat, może spowodować, że ze zlecenia wyjdziecie z większą ilością pieniążków, niż gdybyście go nie mieli, ponieważ będziecie mogli zaproponować bardzo proste, ale jednocześnie skuteczne czyszczenie i impregnowanie kanap, mebli skórzanych. Tyle jeśli chodzi o Leather Cleaner. Ja nazywam się Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Cześć!